Tu Miazga szesnaście, ja witam was w kolejnej recenzji browarów na kanale. Tym razem jest to kompot o smaku mango Łomża radler zero procent. Testujemy. O kurde, dobre. Przepraszam, dobre piwo. Znaczy, dobry kompot. Szkoda, że zerówka. Bo zero to czuć naprawdę jak, jakbyśmy pili, jakby się piło kompot, a nie piwo. Więc tutaj mogę nie wystawię dużej noty. Gdyby to był pro, procent, powiedzmy pięć procent, to yy, dałbym nawet szóstkę, a tak daję, daję tutaj maksymalnie, maksymalnie trójkę za brak woltażu. Smak spoko, może piwo może być. Yy, Łomża ma zawsze fajne radlery, chociaż nigdy w sumie radlerów nie piję, bo nie lubię zerówek. Nie lubię kompotów, ale jak mam recenzować, to będę recenzować wszystko, bo są sobie spoko nawet smaki. Eee, dobra, wielkie dzięki za oglądanie tego filmu, tej recenzji. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subika wraz z dzwoneczkiem, zostawcie fajny komentarz, udostępnijcie te filmy znajomym. Zapraszam was także na poprzednie filmy, na następne, do następnego, na razie, cześć, hej, hej, tu Miazga szesnaście. Eee, macie może propozycje piw, piszcie w komentarzach, może jakieś radlerki, coś tego, coś piło, piszcie śmiało w komentarzach, siemanko.